<laughs> Dzięki za nominację, Maciek. Mam nadzieję nie zawieść. Ale bym się spalił! Kinior! Masz blanta? Dobra. Sprawdź to chore gówno. Gówno, rozumiesz? Ludzie chwalą się, jakie robią cumy. Nie obchodzi mnie, jakie w szafie trzymasz buty. Ja kupuję ciuchy pod kolor mojej duszy, więc łatwo wywnioskować, że noszę czarne bluzy. Twoje życie jest jak lista na zakupy. Dwa browary, paczka fajek i najtańsze gumy. Jestem kurwą, mówisz to publicznie. Jestem kurwą, ale chociaż mówię to, co myślę. Gdzie rosną pieniądze? Ziomek, powiedz mi, lepiej zainwestuj w Siepomaga zamiast w G M T. Wow. Ej, ale poszedł rościk, me płuca zielone jak to rzecze Amazonii. Kiedy podrosnę i będę dużym chłopcem, zostanę posłem i zalegalizuję kokę. Myślisz o sobie, młody Kasanowa, robisz trzy laski naraz? Prozak. Hej, to była moja cieplutka szesnastka, a więc już legalna. Ja ze swojej strony nominuję Kubę Pszałę z kanału Buba, mojego ziomka Andrzeja Dudę, choć wiem, że raczej tego nie nagra. I nominacja zagraniczna Kevin Spacey. Yo, peace. Pamiętajcie, dobro wraca, a ja wracam do smażenia bata. Koniec.